W Policach powstał pierwszy punkt wymiany dobrego ciepła. Można do niego przynieść odzież i podzielić się nią z potrzebującymi. Pierwszy tydzień ferii dobiega końca. Dzieci i młodzież mogły go spędzić aktywnie podczas zajęć w Miejskim Ośrodku Kultury. Piotr Szkącki, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na Teletydzień. W Policach powstał pierwszy punkt wymiany dobrego ciepła, czyli miejsce, w którym można zostawić niepotrzebną odzież dla osób potrzebujących. Będzie on czynny przez całą dobę. Punkt znajduje się obok targowiska miejskiego od strony ulicy Bankowej. Można w nim zostawić niepotrzebną, ciepłą odzież, a osoby, które jej potrzebują, mogą ją zabrać zupełnie za darmo.
W trakcie rozstawiania namiotu przypadkowi, e, przypadkowi ludzie przechodząc obok e, przynosili nam pierwsze ubrania i też e, dzięki współpracy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej e, Miejski Ośrodek Pomocy również przyniósł nam ubrania i również my e, poczyściliśmy trochę swoje szafy i przynieśliśmy ubrania do tego punktu.
Punkt powstał z inicjatywy radnych Platformy Obywatelskiej przy współpracy z Ośrodkiem Pomocy Społecznej i Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Policach. Nad porządkiem pieczę sprawować będą radni oraz pracownicy O P S u.
Ośrodek Pomocy Społecznej w Policach został zaproszony do tej inicjatywy, z czego bardzo się cieszymy. Będziemy też koordynować, koordynować to, to wsparcie, a także wspierać i monitorować. Także tutaj też taki apel do wszystkich mieszkańców, że jeżeli ktoś ma w mieszkaniu więcej rzeczy do oddania, to też zapraszam, żeby przynosić do Ośrodka Pomocy Społecznej w Policach na Siedleckiej dwa A do magazynu odzieży używanej, ponieważ tam mamy magazyn i można, i można tą odzież zostawić. Będziemy również tutaj kontrolować czy wymieniać tą odzież, która tutaj jest właśnie w tym punkcie.
Radny Rady Miejskiej w Policach Damian Walczak chciałby, aby w przyszłości na terenie miasta powstały punkty wymiany sąsiedzkiej, polegające na pozostawieniu w nich rzeczy o większych gabarytach, które mogłyby przydać się innym mieszkańcom. Obecnie takie przedmioty są pozostawiane przy wiatach śmietnikowych. Pierwszy tydzień ferii w Miejskim Ośrodku Kultury w Policach dobiega końca. Dzieci spędziły tu czas w sposób kreatywny i rozwijający ich zainteresowania.
W Galerii Historycznej Miejskiego Ośrodka Kultury, której opiekunem jest Jan Matura, dzieci poznawały dawne dzieje Polski i Polic. Pod okiem historyka chłopcy budowali współczesną warownię z klocków Lego.
Przypominam, że tutaj trzeba wzmacniać te kąty, żeby się ściany nie rozleciały, bo wtedy będzie katastrofa budowlana.
Przybliżanie historii regionu dzięki klockom stało się ciekawsze. Chłopcy poznawali zbiory gromadzone od wielu lat. Militaria, budowle czy sprzęty użytku domowego potrafią przyciągnąć uwagę.
Dziadek mnie zapisał jako niespodzianka z moim kuzynem tutaj na te zajęcia. Są bardzo fajne, pan nas wiele nauczył. Wszystkie makiety są bardzo ładne, obrazy są bardzo ładne i wszystkie inne rzeczy.
Tutaj są wszystkie jakieś obrazy i takie rzeczy, które były dawniej używane.
Pomponowy zawrót głowy to warsztaty, które przyciągnęły dziewczynki. Na zajęciach prowadzonych przez Sławę Pietaś uczyły się wykonywać pompony.
Będziemy robić z włóczki y, takie stworki i tata mnie tutaj zapisał i mi się spodobały te zajęcia.
Lubię zajęcia plastyczne z tego powodu, bo tutaj nie ma y, y, ograniczeń, co można zrobić. Można robić y, po prostu to, co nie istnieje, a nie tak. Y, I ma się tutaj, y, nie tak jak w domu, że nie masz y, materiału, tylko tu masz wszystko, czego potrzebujesz.
W holu moku dzieci wykonywały różnorodne prace plastyczne z papieru. Jedne kończyły piniaty, inne przygotowywały opakowania na prezenty i upominki na walentynki. Na zajęciach z robotyki grupa chłopców pod okiem instruktora Macieja Dzioby wykonywała pojazdy wyścigowe z klocków Lego. Efektem końcowym były wyścigi. Samba w wydaniu brazylijskim jest w Polsce coraz bardziej popularna. Przez cały tydzień na scenie w sali widowiskowej pod okiem Rafała Krzanowskiego grupa dzieci ćwiczyła rytmy na bębnach. Efektem finalnym będzie nagranie wideo.
Daje dzieciakom dużo frajdy, to jest najważniejsze, a ja ze swojej strony jakby zawodowej, merytorycznej widzę, że jest to bardzo fajny podpunkt uczenia muzyki, czy uczenia rytmu, ale też melodii poprzez granie bez nut, bo porozumiewamy się tylko i wyłącznie na zasadzie mówionej, jakby powtarzanej, tak? No i oczywiście pamięci muzycznej.
dwudziestego szóstego lutego w Miejskim Ośrodku Kultury w Policach odbędzie się koncert grupy perkusyjnej Akademii Sztuki Perkusjonistas, na którym będą prezentowane różne klimaty perkusyjne. Gościem specjalnym będzie Bloco Pomerania. Zameldowanie się w urzędzie to czynność potwierdzająca stan faktyczny. Wbrew obiegowej opinii nadal istnieje obowiązek meldunkowy.
Obowiązek meldunkowy polega na zameldowaniu pobytu stałego lub czasowego, wymeldowaniu oraz na zgłoszeniu wyjazdu za granicę lub powrotu z takiego wyjazdu.
Obywatel polski, który przebywa w miejscu pobytu stałego, jest zobowiązany najpóźniej w trzydziestym dniu od daty przybycia do tego miejsca się zameldować. Zrobić to można wykorzystując formularz, który jest albo dostępny na, na naszej stronie internetowej, można go również z naszego urzędu tutaj pobrać. Wypełniony taki formularz wraz z dokumentem tożsamości do wglądu, to jest dowód osobisty bądź paszport, należy przedłożyć urzędnikowi. Wtedy możemy dokonać zameldowania na pobyt stały.
Cudzoziemcy muszą dodatkowo przedstawić dokument potwierdzający prawo pobytu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Ważnym dokumentem przy każdym meldunku jest oryginał potwierdzający tytuł prawny do lokalu. Są trzy możliwości dokonania meldunku. Można to zrobić osobiście, przez pełnomocnika albo drogą elektroniczną.
Jeżeli chodzi o małoletnie dzieci, dokonuje meldunku bądź rodzic, bądź opiekun prawny. Podobna sytuacja ma się, jeżeli chodzi o meldunek czasowy. Jednak tutaj trzeba ten czasowy odróżnić od stałego tym, że obowiązek meldunku czasowego następuje w momencie, kiedy przebywamy poza miejscem pobytu stałego przez okres minimum trzech miesięcy. Wtedy taki, taki meldunek czasowy należy zgłosić do urzędu.
Zdarza się, że w lokalu jest zameldowana osoba, która tam nie mieszka. Wymeldować ją może główny lokator lub właściciel.
Jeżeli dana osoba mieszka w danym miejscu, powinna być zameldowana. Jeżeli nie przebywa, jej obowiązkiem jest wymeldować się najpóźniej w ostatnim dniu pobytu pod danym adresem. Jeżeli tego nie, doka- nie dokona, osoba, która ma tytuł prawny do lokalu, może zgłosić się do urzędu o wymeldowanie takiej osoby w drodze decyzji administracyjnej. Wtedy jest postępowanie prowadzone, które, na podstawie którego stwierdza się, czy rzeczywiście dana osoba nie mieszka. Jeżeli tak jest, to zostaje wymeldowana w drodze decyzji administracyjnej.
Meldunek przydaje się na przykład przy wyborach samorządowych. Często pada pytanie, czy osoby niezameldowane mogą wziąć udział w głosowaniu.
Takiej możliwości nie ma. Albo trzeba mieć pobyt stały na terenie danej gminy, albo wpisać się do rejestru, albo do spisu wyborców na terenie naszej gminy. Tutaj meldunek często determinuje, gdzie jest nasze nazwisko na liście, meldunek stały zaznaczam, gdzie jest nasze nazwisko na liście wyborczej.
Wydział Spraw Obywatelskich wydaje między innymi zaświadczenia o pobycie stałym, liczbie osób zameldowanych pod danym adresem lub braku takich osób. Takie dokumenty mogą się przydać na przykład przy sprzedaży mieszkania. Do instytucji państwowych docierają sygnały o podejrzanych połączeniach telefonicznych od osób podszywających się pod pracowników Ministerstwa Finansów, Urzędów Skarbowych czy Z U S. To oszuści.
To nowy sposób oszustów, który ma na celu wyłudzenie naszych danych osobowych, a w konsekwencji pieniędzy.
Otrzymujemy od klientów zgłoszenia, że odebrali połączenie z numeru naszej infolinii dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero. Taki numer wyświetlił się na telefonie i dzwoniący łamaną polszczyzną zapytał, czy klient potwierdza zmianę numeru telefonu do konta P U E i czy w imieniu zusu ma poinformować banki o zmianie tego numeru. Zdarzały się również prośby o podanie loginu do konta w banku. Dotyczy to klientów, którzy logują się do P U E przez bankowość elektroniczną.
Oszuści straszą zablokowaniem dostępu do platformy usług elektronicznych, w skrócie P U E. W ten sposób chcą wyłudzić od nas informacje, których nigdy nie powinniśmy podawać przez telefon.
Nasi konsultanci nie dzwonią do klientów w sprawie zmiany numeru telefonu na P U E ZUS, czy też zmiany numeru telefonu do komunikacji z bankami. Zachowajmy tutaj zdrowy rozsądek i po prostu bądźmy nieufni w takich sytuacjach.
Natomiast Krajowa Administracja Skarbowa ostrzega przed oszustami podającymi się za pracowników Ministerstwa Finansów i Urzędów Skarbowych.
To nie są nasi pracownicy, to są próby wyłudzania danych podatników. Nie prowadzimy telefonicznej weryfikacji spraw, które prowadzimy, nie zbieramy żadnych informacji o podatnikach, nie prosimy o potwierdzanie rachunków bankowych.
To próby oszustw w celu wyłudzenia danych lub pieniędzy. Podobne informacje mogą się znaleźć w wiadomościach mailowych.
Jeżeli więc otrzymamy takie wiadomości, można je przekierować czy udostępnić dalej do instytucji, która się nazywa C E R T Polska. Tam grupa analityków przeanalizuje te es em esy, tak aby służby ścigania mogły podjąć odpowiednie działania. Warto sobie zapisać ten numer siedem dziewięć dziewięć cztery cztery osiem zero osiemdziesiąt cztery, na który ten, takie informacje przekierowujemy, bądź też wysyłać takie sygnały, informacje na adres mailowy Ministerstwa Finansów i Krajowej Administracji Skarbowej incydent małpa m f kropka gov kropka p l.
Oszuści prześcigają się w pomysłach i metodach, by wzbogacić się cudzym kosztem. Najbezpieczniej jest zakończyć połączenie i skontaktować się bezpośrednio z placówką urzędu czy instytucji. Każdy powinien zachować zdrowy rozsądek w takich sytuacjach. Zgłoszenie ich pomoże uchronić innych obywateli. Więcej informacji można znaleźć na stronie Państwowego Instytutu Badawczego N A S K. W ostatnią sobotę stycznia odbył się nietypowy, charytatywny turniej tenisa stołowego. Między sobą rywalizowało sołectwo Brzuski i sołectwo Niekończyca.
No to tak jak widać, forma olimpijska, jesteśmy w szczytowej formie. Także jesteśmy gotowi, drodzy mieszkańcy Niekończycy, droga sołtysowo. Zgodnie z zapowiedzią podejmuję szpaletkę, rzucamy Wam wyzwanie.
Wyzwanie zostało przyjęte i dwudziestego dziewiątego stycznia w sali gimnastycznej byłej szkoły podstawowej w Niekłończycy odbył się turniej pomiędzy dwoma sołectwami. W reprezentacji Brzózek z sołtysem na czele znaleźli się mieszkańcy wsi oraz burmistrz Nowego Warpna Jarosław Burba.
Już jakiś czas temu z sołtysową Kariną planowaliśmy podjąć współpracę, ponieważ <clears throat> uważamy, że to są dwa najbardziej prężnie działające sołectwa w powiecie polickim. Już jakiś czas temu rozmawialiśmy na ten temat, a przy okazji, że chcemy pomóc chłopcu z jego chorobą, także stąd ten pomysł, żeby zagrać turniej tenisa stołowego, ale patrząc na poziom Niekończycy, to chyba się pośpieszyliśmy.
Pomysł organizacji charytatywnego turnieju powstał z inicjatywy sołectwa Brzózki, które rok temu w ramach jednego z projektów zakupiło stół do ping-ponga. Osoby, które reprezentowały sołectwo, mogły więc podszkolić swoje umiejętności. Jednak w drużynie przeciwników składającej się z mieszkańców Niekłończycy znalazły się osoby, które trenują niemalże zawodowo.
My gramy tutaj dwa razy w tygodniu. Biorą udział mieszkańcy Niekończycy i jeszcze nawet kobietę mamy w swoim składzie. Także powinno być dobrze.
W trakcie trwania turnieju w sali obok odbywał się kiermasz dla siedmioletniego Jasia Kabeckiego, cierpiącego na mózgowe porażenie dziecięce. W sprzedaży były ciasta, pierogi i swojskie wyroby przygotowane przez panie z koła gospodyń wiejskich w Niekłończycy oraz okoliczne gospodynie. Wpisowe oraz sprzedaż smakołyków zasiliły zbiórkę dla chłopca o ponad dwa tysiące dziewięćset złotych. W turnieju zwyciężyła drużyna z Niekłończycy. Jolanta Majka zdobyła kolejny w swojej karierze złoty medal, tym razem podczas Mistrzostw Polski na ergometrze wioślarskim. Zawody odbyły się trzydziestego stycznia w hali sportowej W K K Sport Center we Wrocławiu. W zmaganiach wzięli udział zawodnicy kilku kategorii, między innymi juniorzy, reprezentanci uniwersytetów i niepełnosprawni. Policzanka w parawioślarstwie kobiet pokonała dystans tysiąca metrów w czasie dziewięć minut i czternaście sekund, pokonując tym samym swoje rywalki. W poprzednim wydaniu Teletygodnia, który ukazał się dwudziestego ósmego stycznia, poinformowaliśmy, że jedyną z ośmiu działających w regionie szkółek certyfikowana i posiadająca brązową odznakę P Z P N jest Akademia Junior. Chodziło o Akademię Piłkarską Chemika Police. Za pomyłkę przepraszamy. A ja zapraszam Państwa w przyszły piątek. Do zobaczenia.